Poland and Warsaw, and I thank Flipnet, I thank Jacek Rock, <laughs> I thank everybody in the room. So welcome in the show. <laughs> Thank you, everybody.
Rzadko ulica prowadzi do galerii, a Turbo pochodzi z paryskiej ulicy, którą ożywiał przez całe lata 80. Praska galeria Wióro święci triumf na niezależnej stronie świata obrazu plastycznego. Zakazana część paryskiej ulicy po raz pierwszy w Warszawie. Obrazy zdjęte z murów Paryża, od których Turbo zaczynał, by przejść do zaawansowanej grafiki i fotografii z ulubionym polaroidem na czele, to dzisiaj dzieła, które wyceniają marszandzi różnych galerii. 20 lat temu Turbo złapany przez paryską policję podczas tworzenia jednego z nich trafił do aresztu, a potem więzienia. Przyjaciele go uwielbiają za totalny luz i kompletny brak zadęcia, który gwiazdom zdarza się częściej niż migrena. Ma 37 lat i znajomi mówią o nim stary, ale wciąż świeży dziadek paryskiej sceny graffiti, urodzony z aerozolem w dłoni. Na paryskiej ulicy znowu zaczął być obecny od 2005 roku. Jego prace nie schodzą z t-shirtów, okładek magazynów i wystaw postulicznych. Propaguje wysmakowany styl klasyczny w sztuce ulicy, w czym pomaga mu doświadczenie writera, jakim mogą się pochwalić nieliczni artyści pochodzący ze streetu. Jego prace w galeriach i na paryskich murach można rozpoznać po prostocie formy i komplikacji treści oraz nawiązań do wzornictwa z czasów dzieciństwa, gdy Paryż był bardziej nowojorski niż dziś Nowy Jork.